Czerwony kapturku, kapturku.
Jasny gwint, co znowu?
Gdzie jesteś, laleczko, mały czerwony kapturku?
Ćwiczę na worku treningowym w ogrodzie. Przestań mnie tak nazywać. To takie staroświeckie.
Oj, mój kurczaczku, przecież to takie urocze. Poza tym sprawia przyjemność twojej babci. A wiesz, że to ona tak cię nazwała, podarowując ci ten śliczny berecik.
Horror jakiś.
Właśnie, przed chwilą dzwoniła. Skręciła sobie kostkę, tańcząc na wieczorku Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Nie może zrobić sobie zakupów, a nie ma ani odrobiny masła w lodówce, ani jednego ciasteczka do kawy. Nawet whisky się jej skończyła. Ona tak liczy na ciebie, kochanie. Masz tu listę zakupów i 50 zł. Idź do supermarketu i zanieś jej wszystko.
Mamo, mam zawody w przyszłym tygodniu. Muszę ćwiczyć.
Już dość się naćwiczyłaś. Prawdziwa chłopczyca z ciebie. Patrzcie, nie ma to nic wspólnego z małą, śliczną dziewczynką, no.
Mamo, proszę, mam dość. Zostaw mnie w spokoju.
I w dodatku pyskata. No wystarczy, dość tych humorów. Idź, umyj się i włóż czerwony berecik, chłodno dziś. No proszę cię, kurczaczku, sprawisz taką przyjemność babuni doświadczonej przez los. A i uważaj, jak będziesz szła przez park. Pośpiesz się i nie rozmawiaj z obcymi. Tyle łobuzów tam się kręci.
Spoko. Idźmy śmiało przez las, bo wilków minął już czas. Nie cierpię zakupów. I nie znoszę tego supermarketu. Normalnie galery. Gdybym znalazła jakiegoś naiwniaka, który poszedłby tam za mnie.
Siema piękna, widzę, że jesteś na topie. Pokaż.
Zabierz łapska, luzer. Najpierw się przedstaw.
Nie znasz mnie, mała? Willi. Postrach parku.
Postrach powiadasz? Koleś, ale masz szpanerską bluzę. Dasz polatać?
Jak chcesz, lalunia. A co dostanę w zamian?
Uff, poczekamy, zobaczymy.
Wyskoczymy do kina?
Niemożliwe. Muszę w supermarkecie zrobić zakupy i zanieść je babci. Uuu, ale bestia. To twoje to coś? Co to?
Harley milutka. 80 koni w łapach. Ma niezły zryw bestia.
Full wypas widzę. To pewno nie chciałbyś za mnie zrobić zakupów? Nie cierpię tego robić. Masakra.
Okej, wielka, biorę to na klatę. Mów, co ci trzeba, da się załatwić. Mówisz, masz. A potem kino, pamiętaj. Nara.
Dobrze patrz na terminy ważności. I nie rozpędź się aż pod samą kasę, koleś. Dermoż pan! Niezłe z niego ciacho.
Wielkie niebo! Co za okropny hałas! Wyrwał mnie ze snu! Gdzie jestem? Gdzie mój pałac? Gdzie mój lud? A moi rodzice kochani? O, przepraszam, jaśnie panienkę. Powiedz, gdzie ja jestem?
W parku centralnym, ślicznotko. Gdzie się wybierasz tak ubrana? To nie karnawał, księżniczko Lasencjo.
Jakiś hałas mnie obudził. Zobaczyłam z daleka młodzieńca na jakimś dziwnym koniu. Czyżby to był mój książę, który miał mnie obudzić ciepłym pocałunkiem?
To był Willy, biedaczko. Masz chyba coś z deklem. Książę na zdumiewającym koniu. To jego Harley, głupia. Nie sądzę, byś dała radę na niego wsiąść. W takim stroju? A zresztą Willy mnie lubi.
Że on? Co mówisz? Mój Boże, nic z tego nie rozumiem. Czuję, że będę miała migrenę. Położę się chyba.
No jasne, tak, tak. Masz rację. Idź spać do lasu, piękna.
Dzień dobry, panienko. Czy nie spotkałaś przypadkiem markiza? Zdawało mi się, że słyszałem odgłosy karocy.
Nie do wiary, chyba śnie. Mam halucynacje. Skąd ten typ się tutaj wziął? Ty też idziesz na bal maskowy?
Jesteś, widzę, na bieżąco. Markiz rzeczywiście zaprosił mnie na bal, ale nie zdążyłem na karocę.
Spóźniłeś się, chcesz powiedzieć? Od wieku już nie ma markizów, ani żadnych karoc, a w kota w butach i tak już nikt nie wierzy.
To wielka szkoda. Przepraszam, że przeszkodziłem panience. Usiądę na wypadek, gdyby przyjeżdżała tędy. Nigdy nie wiadomo. Okropnie mnie bolą nogi przez te za duże buty. One należą do pewnego olbrzyma. Moje były małe i zużyte. Gdybyś przypadkiem spotkała lwa, nie mów, że mnie widziałaś. Mam straszne dziury w pamięci. Za nic nie mogę sobie przypomnieć zaklęcia, które przemienia lwy w olbrzymy, a olbrzymy w myszy. No wiesz i tak dalej.
Idź, idź, biedaku. Elo!
Stanowczo za dużo wydajesz, zwłaszcza kiedy każesz robić komuś zakupy. Trzymaj, 48,50.
Dzięki, mój duży wilku. Kochany jesteś. Babcia będzie zachwycona.
Jesteś słodka, a gdzie moja kasiora?
Forsa? Myślałam, że to prezent.
Bredzisz, czy co? 48,50. Mam napadać na banki? Nie mam łatwej kasy. Dawaj siano.
Ale ja nie mam.
Co? Chcesz, żeby w łeb ci przyfasolił? Oddaj moją bluzę.
Nie ma sprawy. Leży na mnie jak ulał. Zachowam ją.
Widać, że ci pasi.
Nie masz wstydu. Napadać tak na bezbronne dziewczynki?
William Felix Laskowski. Pan William Laskowski. Widzieliście chuligana z podobnym imieniem?
Ja nie zliczę, ile na los mej pajęczyny składa się nitek, lecz to one kształtują całego mnie, prostego chłopaka, który dobrze chce, ale zawsze coś spierdoli, inaczej nie byłby sobą. Los, który gotuje boli, choć ja jestem kucharzem, co sobie naważę, nie wiem, jeszcze się przekonam. Chcesz to, chcesz jak
Siemka! Ten twój kolega nie wydaje się tak bystry. Czepiłem się z tyłu tej jego maszyny i jechałem z nim aż do sklepu. Nawet mnie nie zauważył.
Trzeba przyznać, że za duży nie jesteś. Jak ci na imię?
Paluch. Ze względu na wzrost i na moich sześciu wysportowanych braci nazwano mnie Mały Paluch. Mam przechlapane.
Spoko, nie martw się. Mnie babcia nazwała małym czerwonym kapturkiem. Z powodu tej obciachowej czapki. Horror jakiś, czaisz? Do dziś mi to zostało.
Tak naprawdę to nie moja ośka. Liczyłem na to, że spotkam raperów.
Skąd jesteś?
Pochodzę z drugiej strony miasta. Jak ojcu skończyło się bezrobocie, przenieśliśmy się tam. Jest nas dziewięcioro w jednym pomieszczeniu. Mówię ci, nędza. Nie ma co wsadzić dziób. To dlatego ojciec kazał mamie zgubić nas w supermarkecie. Pomyśleli sobie, że nie damy rady stamtąd wyjść.
Mimo wszystko chciałbyś powrócić do domu, co?
Jasne, stara. Moi bracia wpali na ekstra pomysł. Spotkali grupę z 7 chłopaków z dziewczynami. Walą w wiadra, rapują i tańczą za supermarketem. Genialna ta muza. Tłumy ludzi przychodzą i rzucają im kasiorę. Kumasz? Muszę uprzedzić starych. Jak ich znam, muszę się nieźle zamartwiać.
Wciągnęło mnie to, co mówisz. Gdybym wiedziała, sama bym poszła na zakupy, żeby ich posłuchać. Dlaczego ten typ Willy Moto nic mi nie powiedział?
Nie mógł ich widzieć. Parkuje na parking dla burżujów. Nie wygląda na takiego, co rapuje.
Jasne. Jaśnie pan nazywa się William Felix Laskowski. Kumasz? Zauważ, a może on naprawdę komuś skroił ten motor? I boi się teraz i unika swych kumpli. A pracownicy supermarketu nie narzekają? Ten wasz koncert to musi być niezła muza i dość głośna chyba.
Wyobraź sobie, że przyciąga to tłumy. Nie klientów, rzecz jasna, ale takich Willy. Kapujesz? Bo jak wrzeszczą, to nie okradają samochodów.
Wiesz, gdzie jest twoja dzielnica?
Niezupełnie. Będę szukał. Jestem dobry w tych sprawach. A poza tym w supermarkecie znalazłem GPS-a. Pewnie był kradziony, więc sobie poradzę, będzie okej.
A więc powodzenia wielki. <clears throat> Chciałem powiedzieć...
Siemka, czerwony berecie. Czerwony kapturku chciałem powiedzieć.
Możliwe, czy to głupie, czy to mądre, nie wiem, nie wiem, tego nie osądzę. Jestem, jestem. Życie nie jest łatwe między młotem a kowadłem. Wszystkiego nie posiadłem i wszystkiego nie posiadłem.
Czy dobrze to widzą moje stare oczy? Czerwony kapturek tu przede mną kroczy. Moje myśli złote na nic się nie zdały. Ta panna Gadulska swój berecik mały w kąt rzuciła jakiś, tak bez ceregieli. Mój pomysł bajkowy wszyscy diabli wzięli.
No masz, jeszcze jeden. To mnie wkurza na maksa. Kumple wyśmiewają się ze mnie. Ale najpierw powiedz mi, w co ja się znowu pakuję. Kim jesteś, żeby mi prawić morały?
Pero bajkopisarz, damulko niewdzięczna, przykładem być miałaś, lecz miśma niezręczna. Wymyśliłem cię, a słyszę takie rzeczy, że teraz się wstydzę i w uszach mi skrzeczy.
To fuszerka i to w ogóle nie działa. Skąd się pan wziął w takim dziwacznym stroju?
Żyłem, nie uwierzysz, lat już 300 temu, grzmiłem, rumieniłem się, a nie wiedziałem czemu. Co tu się wyrabia z moimi bajkami? A ta kupa cielska pod mymi nogami?
Ach, to Willy.
Wilk? Przecież on już dawno powinien cię zjeść.
Pan jest za dobry. Wolałam to zmienić i jak pan widzi, poszatkowałam go.
Przepraszam pana, czy przypadkiem nie wie pan, gdzie jest markiz Karabas? Szukam go od dłuższego czasu.
Kot w butach, ty tutaj? A ty co, do diaska? Wezmę chyba pióro. Niech myśl przyjdzie jasna. Do bajki se wracaj i nie wychodź więcej, bo olbrzymia zaraz wydam ciebie ręce.
Nie chciałem być niegrzeczny i pana obrazić. Ja przez nieuwagę wziąłem te buty siedmiomilowe i właściwie są całkiem zużyte i nie działają dobrze. Zamiast nieść mnie do przodu, cofają mnie w czasie. To trochę krępujące. Myślę, że właśnie dlatego znalazłem się tutaj.
To głupie. Ubierz je na odwrót, to wrócisz do siebie.
Doskonała myśl, spróbuję je ubrać na opak. Ta młoda osóbka ma świetne pomysły, jeśli mogę sobie pozwolić na takie powiedzenie.
Mówię ci, uciekaj, gaduło bezkarna, by czas pchnąć lub cofnąć. Głowa twoja marna.
To ty, mój książę? Poczekaj, wracaj, wracaj. Musisz przecież mnie pocałować.
Cicho bądź, pannico, by ze snu cię zbudzić, szli z całego świata, przestań znów się łudzić. Wątła kreaturo, wiesz co ja ci powiem? Uśnij, bo z lenistwa nie podniosłaś powiek.
Oto on, mój książę uroczy. Rozpoznałem go.
Bitwa bajka dobrze, skończyła się jeszcze, wracaj tam skąd przyszłaś. To wilk, biedne dziewczę.
Nie pękaj, księżniczko, jestem tu.
Ciebie, miłe dziecko, będę miał na oku i brzydkie maniery, które widzę z boku. Gdzie te słodkie dziecię kiedyś wymyślone, by młodym dać przykład. Pisałem w rulonie, zbieraj swoje rzeczy i do babci biegnij. I słowa dotrzymaj, prośbę matki spełnij.
Ja bardzo chętnie. A ten oto wilk, który mi panie przysłałeś, za nic już nie odpowiada?
Powstań, głupi chłystku, czy już zapomniałeś? Przecież na śniadanie babcię pożreć miałeś.
Że co, że jak? O, jak mnie tu boli. Babcie? Jako babcie? Ach tak, a ja lubię czerwonego kapturka.
Czas wszystko przekręca, miłość nie wybiera. Dałem ci ją w bajce, więc gdzie jest bariera? Odwagi do diabła, biegnij za nią szybko, ta mała zanadto śmiałą jest osóbką.
Okej, szefie, nie martw się, tym razem stanę na wysokości zadania.
Życie nie jest łatwe między młotem a kowadłem. Wszystkiego nie posiadłem. Wszystkiego nie posiadłem, czy to głupie, czy to mądre. Nie wiem, nie wiem, tego nie osądzę. Jestem, jestem.
Tym razem jestem kompletnie zgubiony. Lecz nie. Tak, rozpoznaję. Krążyłem chyba w koło. Ależ pan jest zabawny. Pan także śpiewa?
Nie, mój przyjacielu, śpiew mnie nie zajmuje. Ja bajki pisałem, czas je reformuję. Nikt tu dzisiaj nie wie, skąd i dokąd zmierza. Chcę wziąć się do pracy, lecz myśl mnie uderza, me serce się wzrusza, coś w głowie jaśnieje, więc było nie było, niech co chce się dzieje.
Świetnie pan opowiada. Nie chce pan z kumplami porapować trochę?
Jak ten paluch jesteś, który się zagubił. Ja go wymyśliłem, a świat go polubił. Podobnyś do niego, przyjacielu młody. I jak on zabawny, mam tego dowody.
Prze pana, to cały ja. Nazywam się Tomcio Paluch. Kompletnie pogubiony. To śmieszne, że pan zgadł. Udało mi się za pomocą tego. Moje miasteczko dziś jest tam?
Moja to jest wina, wszystkie me pomysły, sam tego nie wiem, czemu właśnie prysły. W piłkę nie grasz wcale i nie jesz słodyczy. Może twoje serce gdzieś z tęsknoty krzyczy. Znaleźć chcesz rodziców, jesteś tak odważny. W głębi siebie czujesz, że to skarb jest ważny.
Genialne. Jest pan wróżką, czy co? Dobrze, ale co do rodziców, to prawda. Powinienem do nich wrócić. Muszą się nieźle zamartwiać.
Jestem, życie nie jest łatwe między młotem a kowadłem. Wszystkiego nie posiadłem i wszystkiego nie posiadłem. Czy to dobre, czy to mądre, nie wiem, nie wiem, tego nie osądzę. Jestem, życie nie jest.
Nie, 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 jeszcze raz nie. Nie zostanę ani minuty z tym ciemnym typem.
Ależ babciu, mówiłam ci przecież, on nie jest taki zły. Choć to prawda, że jest trochę pomylony.
Nie jest zły, nie jest złośliwy. Parował do mnie, prawie się łamał, dając się za twojego przyjaciela. Kompletnie obrócił moją lodówkę i rzucił się na mój banek. Robiłem sobie kompres, a po powrocie znalazłem go pijanego w stok. I to w moim łóżku. To też jest okej?
No ale to nie powód, żeby wybuchnąć na niego. Niczym bomba paraliżująca. I jeszcze dzwonić na policję.
Tatarata, tatarata. Nigdy dość ostrożności. Z takimi małymi łoburzami.
Dokąd idziesz z tą laską i walizką, babciu?
Ja wracam do swojej córki. Muszę się z nią rozmówić o twoim wychowaniu.
Widzę, że i tutaj rzeczy się zmieniły, od moich bajek dalekie. Czy je przegoniły, to źle czy dobrze? Cóż ja mogę zrobić? Powrócić do grobu albo je przerobić? Więc idę stąd licząc, że ludzie zmądrzeją. Niech czas robi swoje, bajki się starzeją.
Nocy będzie Wystąpili Marcin Padiasek, Józef Wołyniec, Tomek Jastrzębski, Marcin Wasilewski, Tadeusz Lewandowski, Adam Domżalski, Kamil Machnowski.
A swojego głosu użyczyli właśnie Tadeusz Lewandowski, Marek Moroz, Józef Wołyniec, Arnold Domżalski i pani Ani, mama, i w reżyserii pani Ani Kajko. Zapraszam pani Ani naszą. W reżyserii scenografii pani Ani Kajko. Dziękujemy serdecznie i miłego popołudnia życzymy.